Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, dzisiejsze czytania pokazują nam doświadczenie Pana Boga, które z jednej strony jest dla każdego z nas, a z drugiej strony nie każdy ma coś takiego, że może powiedzieć: doświadczam Boga. Chcemy, ale nie zawsze możemy powiedzieć, tak, jest moim doświadczeniem to, że jestem przy Bogu. I Ewangelia wyjaśnia, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego tak jest, że wierzę w Boga, a nie mogę powiedzieć, że Go doświadczam. I argument Pana Jezusa jest taki. Mamy ludzi prostego serca i mamy ludzi serca skomplikowanego. To serce skomplikowane to będzie mądrzy i roztropni. Ale to mądrzy i roztropni chodzi o cnotę roztropności, tylko o takie przewidywanie wszystkiego, taką wiedzę, takie intelektualizowanie wszystkiego, że nie ma w tym miejsca dla Boga, że jest wszystko mądrze, ale po ludzku. A Pan Jezus chce prostoty. Ta prostota to jest po prostu spójrz i patrz. Dlatego mówimy o mądrości adorowania Pana Jezusa. Kiedy w obliczu różnych trudności, które są dookoła mnie, podnoszę oczy i patrzę na Jezusa i droga staje się prosta. Nie dlatego, że rzeczy się dookoła zmieniają, tylko że ja patrzę w sposób prosty. To są ludzie prawego serca. To jest prostota, która sprawia, że mogę doświadczać obecności Bożej na ziemi.
Mamy gdzieś spór pomiędzy doświadczeniem Pana Boga, a to logiczny spór, a tym, że tu nie chodzi o doświadczenie, tylko chodzi o coś innego, o, nie wiem, nie chcę powiedzieć o wiedzę, ale o to, żeby przyjąć prawdy wiary. Jest gdzieś w teologii, to jest bardziej w teologii pastoralnej, czyli takiej teologii, która, czy jak prowadzić ludzi, czy prowadzić ludzi do doświadczenia Pana Boga, żeby się spotkali z Panem Jezusem, czy prowadzić ludzi w takim kierunku, że przyjmijcie, że tak jest, kropka, i niczego nie musicie doświadczać. I to się ściera wśród kapłanów. Będą tacy, którzy przyjmują jedną drogę i przyjmują drugą. I przez dużo stuleci było przyjęte, zwłaszcza w momencie, kiedy zaczęły się pojawiać herezje średniowieczne, że nie doświadczenie, tylko macie przyjąć jak jest, bo wy nic nie wiecie. I tego się trzeba trzymać, a nie macie doświadczać. Tymczasem dzisiejsze objawienia, które mamy, chociażby w Medjugorje, Maryja mówi przy każdym prawie objawieniu, mówi o doświadczeniu miłości Boga. O doświadczeniu miłości Boga. Nawet nie używa sformułowania niewierzący, tylko używa sformułowania ludzie, którzy nie doświadczyli miłości Boga. I to jest gdzieś kierunek potwierdzany też przez Matkę Świętą w tych objawieniach, że chodzi o spotkanie z Bogiem. Chodzi o to, żeby tak prowadzić drugiego człowieka, żeby on dotknął Jezusa, żeby się do Niego przytulił. I tu nie chodzi tylko o uczucia, ale chodzi o spotkanie. W spotkaniu są też uczucia. Jak się spotykasz z kimś, kogo kochasz, nie jesteś w stanie wyłączyć uczuć, ale jest też rozum, jest dotyk, jest zapach, jest bliskość. I to wszystko tworzy doświadczenie. Jest też i intelekt. Nie wyłączamy go. Ale to wszystko razem sprawia, że ja doświadczam. I to jest Ewangelia, w której Pan Jezus mówi, to doświadczenie jest zakryte dla tych, którzy chcą tylko intelektualnie. Dla tych, którzy chcą mądrością swoją, przebiegłością pokazać, tak jest. I będą bronić dalej tego, dlatego że nie doświadczają, bo się na tym zatrzymują.
I zakryte jest to doświadczenie Boga przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je, Panie, prostaczkom. To objawienie, które Pan Jezus daje, to jest to, że On przychodzi jako człowiek. Znowu intelektualnie my powiemy, Jezus jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Wszystko się zgadza. Ale przez doświadczenie ja mogę powiedzieć, jestem w ramionach Jezusa. I On jest prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem. Ale ja jestem w ramionach Boga, w ramionach Jezusa, bo ma ramiona, bo jest człowiekiem, ale jest też Bogiem i On przytula. I mam to doświadczenie w modlitwie, że Pan Jezus tak na mnie spojrzał. Mam doświadczenie Jego oczu, w których mnie nie potępia, ale mnie ocala. Ale zgrzeszyłem. On mnie nie potępia, ale mnie ocala. I mam to doświadczenie. A ktoś inny powie, nie mając doświadczenia, ale mając tylko prawdy intelektualne, powie, Bóg jest sędzią, który za dobre wynagradza albo za zło karze. Albo powie, Bóg jest miłosierny. Człowiek doświadczenia jest tym, ja doświadczyłem przytulenia. Kochani, Chrystus przyszedł na ziemię po to, żeby być blisko. Mojżesz ma taką sytuację, gdzie widzi krzew gorejący i w prostocie swojego serca podchodzi do tego krzewu. Chce bliskości. Podchodzi w prostocie, żeby iść ku Bogu. I w tej prostocie doświadcza, że Bóg do niego mówi, ale zabrania mu podejść. Dlatego, że gdy Mojżesz podchodził do krzewu, Bóg nie był człowiekiem. Nie było tej bliskości. Był dystans. Ale Mojżesz słyszy i to doświadczenie słuchania już jest doświadczeniem Boga. A od czasu, kiedy Pan Jezus stał się człowiekiem, możemy mówić o bliskości tak, jak mamy między sobą. Od tego czasu możemy przyjmować Jezusa do serca. Możemy na Niego patrzeć. Możemy być w zapachu obecności Bożej. Niektórzy mają to doświadczenie. Możemy być w spojrzeniu, w dotyku. Gdy mówimy, Panie, połóż na mnie swoje ręce, to nie są tylko słowa w przenośni. Myślę, że wielu z nas ma takie doświadczenie, że się przytula do Jezusa w modlitwie. Czy zawsze? Może zawsze chcemy, ale nie zawsze jest łaska. Bo dalej mówi Ewangelia, że Pan Jezus Że to doświadczenie bliskości mają ci, którym Syn, czyli Chrystus, zechce objawić. On chce nam objawiać. Po to przyszedł na ziemię, po to stał się człowiekiem. Ale z pewnością to nie jest tak, że w doświadczeniu Boga możemy mieć cały czas intensywność dużą. Możemy mieć cały czas doświadczenie pokoju, takiej bliskości, ale intensywność pojawia się. I nie o nią tylko chodzi. Tak jak w małżeństwie. Możecie być blisko siebie, ale nie da się, żebyście byli blisko siebie non-stop. Są momenty, kiedy jest och i ach, a są momenty, kiedy jest trochę sporu. I potem jest znowu och i ach i trochę sporu. Ale może małżeństwo być ogólnie w pokoju serca. I podobnie jest z wiarą, ponieważ wiara jest relacją, w którą nas Bóg zaprasza. Czymś, co oczywiście niszczy relacje z Bogiem, jest grzech. Oprócz tego, że przestajemy patrzeć jak prostaczki, czyli prosto na Jezusa, to kombinowanie gdzieś z grzechem to też niszczy relacje. Pan Jezus nas z tego wyprowadza, bo jest miłosierny. Więc podnieś oczy, spójrz na Niego, podejdź do Chrystusa. To jest to, czego nas dzisiaj uczy Ewangelia. Myślę, że jak mówimy o prostocie, to za każdym razem to się wydaje takie proste, ale wystarczy, że się z kimś pokłócimy, się pokłócisz na przykład z mamą, albo z teściową, albo z kimś jeszcze i wtedy ktoś ci powie taką dobrą radę. Idź na adorację i spójrz na Jezusa, a wszystko się zmieni. I wtedy jest ta. Jak w ogóle podnieść oczy na adorację? A jak już pójdę, jak to zrobić? I w takich sytuacjach widzimy, że chcemy doświadczenia Pana Boga, chcemy Jego dotyku, Jego lekarstwa, a z drugiej strony, jakie to jest trudne. Jakie to jest trudne. I to jest to bycie prostym, że nie będę sobie komplikował życia, tylko przyjmę to, co Jezus robi dla mnie. A On mówi, bierzcie i jedzcie. Chcę być w was. Chcę być blisko. Podejdź. Spragniony niech podejdzie i pije. Jest tylko tyle. To jest ta prostota. A my kombinujemy w sobie, jak ocalić to, że nie muszę wybaczać, że się dalej nie będę odzywać i jakoś podejdę. Że droga będzie prosta, ale jednocześnie jeszcze mogę być wściekły przez 2 dni. I to się nie da tego połączyć. I tu jest nasze kombinowanie, to jest ten intelekt, ta roztropność ludzka, którą chcemy mieć, a droga Boża jest prosta. Pan Jezus chce, żebyśmy Go doświadczali, bo dla nas stał się człowiekiem, dla nas się uniżył, dla nas oddał życie, abyśmy byli z Nim na zawsze. Amen.
Chcemy Ci, Panie Jezu, teraz zawierzyć intencje, które są w naszych sercach.
Panie Boże, polecamy Ci papieża Franciszka, wszystkich biskupów, kapłanów, siostry zakonne, wszystkie osoby konsekrowane, o wszystkie potrzebne dla nich łaski, <clears throat> abyś właśnie im objawiał wszystko to, co jest im potrzebne, aby mogli bardziej kochać Ciebie, aby mogli bardziej kochać drugiego człowieka i służyć Tobie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Boże, prosimy Cię o proste serca, o prostotę serca, abyśmy właśnie mogli doświadczać Twojej miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, daj nam usłyszeć Twój głos i wspieraj nas wszystkimi potrzebnymi łaskami, abyśmy z chęcią, z miłością i z radością pełnili Twoją wolę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, prosimy Cię o wielką odwagę i wiarę w to, abyśmy głosili i dawali świadectwo, że Bóg jest dobry i tylko dobry. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, prosimy Cię o taką wielką łaskę przy modlitwie, abyśmy pragnęli, aby ta modlitwa była z serca do serca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, prosimy Cię za wszystkich tych, którzy są na urlopach, o Twoje prowadzenie, aby to był czas odpoczynku, radości, ale też czas bliskości z Tobą, aby urlop nie był czasem od urlopu od Ciebie, Panie Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, prosimy Cię, abyśmy pokornie potrafili przełamywać schematy i poznawać świat Twoimi oczyma. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, prosimy Cię również w intencjach, w których odprawiana jest ta Eucharystia.
Za pracowników Urzędu Miar, o błogosławieństwo Boże dla żyjących i zbawienie wieczne dla zmarłych. Ciebie prosimy.
Przyjmij nas, Panie Jezu, i przemieniaj, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Słuchaliśmy teraz kazania.
Amen.
Chciałbym Was poprosić, żebyście jeszcze chwilkę się zastanowili nad tym, co usłyszeliście, żeby te treści zeszły do Waszego serca. I jeżeli uważacie, że to był dobry materiał, udostępnijcie go znajomym na swoim profilu na Facebooku czy w innych miejscach na Instagramie. Dajcie link, żeby osoby mogły wejść też na to kazanie, też go posłuchać, jeżeli tylko uważacie, że było wartościowe. Kciuk w górę, to też promuje film, napiszcie komentarz, jak tylko skończy się transmisja i koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Subskrybujcie go, naciskając dzwoneczek, to wszystko jest tutaj poniżej, można to zrobić. No i za każdym razem prosimy Was też o wsparcie, bo transmisje się odbywają tylko dzięki Waszemu wsparciu. To Wasze wsparcie powoduje, że utrzymujemy etaty, osoby, które się tym zajmują i też możemy rozwijać się sprzętowo. Aby nas wesprzeć za pośrednictwem szybkiego przelewu albo kartą, to macie wszystko w opisie tego materiału. Do zobaczenia niebawem.